Dzień dobry. Serdecznie witamy Państwa na konwencji Prawa i Sprawiedliwości Polska jest jedna. A witają się z Państwem
Małgorzata Sadurska
i Maciej Małecki.
Szanowni Państwo, każde nasze spotkanie, każdą konwencję Prawa i Sprawiedliwości rozpoczynamy od hymnu. Proszę Państwa o powstanie.
Jeszcze Polska nie zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Wolski. Marsz, marsz Dąbrowski, ziemi polskiej do Wolski.